Proszę Państwa, tadam! Chlebek dynia. No, jesień w Waszej kuchni prosto z piekarnika. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować prosty, podstawowy, taki pszenny chleb na drożdżach. Wierzcie mi, jest to chleb, który z pewnością uda się każdemu. Jeżeli jesteście początkującymi piekarzami, zacznijcie właśnie od takiego chleba. Następnie ten chleb zamienię w dynię. Halloween się zbliża, będzie to idealny chleb właśnie na to święto. Do dzieży robota wlewam trzysta mililitrów wody. Woda zimna, kranówka. Zadajecie takie pytanie w komentarzach, a jaka woda? Letnia, ciepła, kranówka, filtrowana. Także od razu mówię, zawsze używam wody kranowej o temperaturze po prostu takiej jak, jak poleci z kranu. Następnie do wody dodaję dziesięć gramów świeżych drożdży. Nie mieszam tego, ponieważ dzisiaj używam robota i, i wierzcie mi, że robot doskonale sobie z tym poradzi, żeby wszystkie składniki wymieszać ze sobą bardzo dobrze. Dlatego następna leci czterysta gramów mąki pszennej typ siedemset pięćdziesiąt. To jest taki typ mąki bardzo chlebowy, wręcz nawet ta, ta mąka nazywa się po prostu chlebowa. Czasami jest problem z jej kupnem, możecie ją zastąpić tutaj mąką pszenną typ sześćset pięćdziesiąt. Żeby wzbogacić trochę smak tego chleba i żeby był zdrowszy, dosypuję jeszcze sto gramów mąki pszennej pełnoziarnistej. Czyli jest to mąka, która powstała z, ze zmielenia całych ziaren. Na koniec dziesięć gramów soli. Jest jej najmniej, ale jest też bardzo ważnym składnikiem. Sól oczywiście zawsze na mąkę, nie sypię soli nigdy na drożdże, ponieważ sól może spowodować, że drożdże będą o wiele słabiej działały. A tak od razu wymieszają się z mąką i nie zadziałają tak mocno, tak agresywnie na drożdże. Wyrabianie. Zaczynam na wolnych obrotach, następnie zwiększam je i łącznie wyrabiam około pięciu minut. I czekamy, aż się wyrobi. <laughs> Ciasto bardzo ładnie wyrobione. Muszę tylko teraz połączyć w jakąś kulę i przerzucę do szklanej przeźroczystej miski, żebyście mogli później zobaczyć, jak, jak ładnie wyrosło. Ale spójrzcie, ok, wszystko trzeba z miski wyciągnąć, nie będzie później zmywania. To taki drobny tip. Spójrzcie, ciasto jest dosyć zwarte. Właśnie powiedziałem, że to jest taki podstawowy, łatwy po prostu przepis. Dzięki temu, że, że to ciasto nie jest takie bardzo luźne, też bardzo łatwo jest później je formować, nie rozlewa się, także To jest naprawdę bardzo przyjemny, fajny chleb, na którym można się uczyć różnych technik formowania oraz prowadzenia ciasta. Spójrzcie, z, z kropką, czyli takim sprzętem, który jest niezbędnym sprzętem każdego piekarza, również tego domowego. Także jeżeli jeszcze jej nie macie, to po prostu kupcie sobie w internecie, bo pomaga przy wyjęciu z miski, ale też drugą stroną na przykład możemy sobie pomóc przy formowaniu takiego okrągłego bochenka. I tak właśnie uformowane przerzucam do przeźroczystej miski, właśnie żeby można było obserwować, jak to ciasto sobie wyrasta. Przykrywam czepkiem kąpielowym, żeby nie obeschło. To też jest fajny patent, ponieważ jest wielorazowy. I zostawiam na około dwie godziny, żeby podwoiło swoją objętość. Normalnie na blacie w temperaturze pokojowej. Ciasto bardzo ładnie wyrosło, podwoiło swoją objętość. Widać, jak jest pięknie nagazowane, nie mówię napowietrzone, ponieważ to nie jest powietrze, tylko dwutlenek węgla. To on sprawia, że pieczywo rośnie, że ciasto robi się puszyste, a produkowane jest przez drożdże. Delikatnie opruszam blat, delikatnie, nieźle sypnąłem, <laughs> ale opruszam blat mąką i wykładam to ciasto wszystko. Ciach, wyrzucam w jednym kawałku. Nie lubię, jak mi zostają takie rzeczy w misce. Raz, że to jest ciasto, kawałek chleba, dwa, później niestety bardzo trudno się to myje. Także staram się zawsze miskę wyczyścić najlepiej jak się da. Będę robił okrągły chleb, ponieważ chcę, żeby to był taki chlebek halloweenowy. Dlatego rękami obmączonymi łapię boki ciasta i składam je do środka, delikatnie rozciągając. To samo z przeciwległymi. Delikatnie rozciągam i wkładam do środka. Biorę sobie odrobinę mąki i jeszcze te wystające rogi łapię i do środka. To samo z tym. Naciągam i daję do środka. Obracam. To ciasto jest bardzo łatwe w obsłudze. Widzieliście, że nawet dłońmi mogę to wszystko robić. Skrobka tak naprawdę nie jest potrzebna. Można to po prostu zrobić o tak i tak i tak. Delikatnie łapiecie ciasto od spodu i pociągacie do siebie. Delikatnie je obracam, pociągam i pracuję na tą dolną część ciasta, żeby uformować ładny, okrągły bochenek, taką sprężystą kulkę. Ok, tyle wystarczy. Teoretycznie powinienem to nazwać formowaniem wstępnym, czyli formowanie, z którego następnie dopiero wyjdę do właściwego kształtu, ale w tym wypadku spokojnie, już w tym momencie mogę zostawić je do wyrastania, ponieważ jest to dosyć zwarte ciasto, będzie to okrągły bochenek. Także to, co tutaj mam, już od razu może lądować w koszyku rozrostowym. Ja najczęściej to robię właśnie w takich koszykach, ale Szczególnie właśnie do osób, które zaczynają swoją historię z pieczeniem i jeszcze czegoś takiego nie mają, można po prostu użyć miski. Po prostu biorę miskę, nie za dużą, wykładam ściereczką i dokładnie obsypuję ją mąką. Podobnie ciasto delikatnie obsypuję, wtedy to ciasto nie przyklei się do, do ściereczki. I spójrzcie, biorę ciasto, odcinam i tą częścią, która była na blacie, wkładam do miski, tak żeby ta część była u góry. Po co wyrasta ciasto właśnie w takich koszykach rozrostowych czy, czy w miskach? Dzięki temu, że będzie miało ograniczoną przestrzeń do wyrastania, po prostu będzie rosło tutaj w górę. Zachowa swój kształt, a w wypadku tego chlebka zachowanie tego ładnego, okrągłego kształtu jest tutaj kluczowe. W ten sposób a jeszcze tak nakrywam czepkiem kąpielowym, żeby, żeby nie obeschło. Zostawiam na około czterdzieści minut do wyrastania, ale w tym czasie w piekarniku rozgrzewam sobie okrągły garnek żeliwny do temperatury dwustu czterdziestu stopni. Chleb pięknie podrósł. W tym czasie, gdy wyrastał, rozgrzałem garnek żeliwny w piekarniku do dwustu pięćdziesięciu stopni. Przygotowałem sobie kawałek papieru do pieczenia. Specjalnie wyciąłem taki krzyż, żeby nadmiar papieru, który będzie w garnku, nie zdeformował mi chlebka, ponieważ chcę, żeby wyglądał jak piękna dynia. Dlatego też przygotowałem sobie trzy sznurki wędliniarskie. Takie grube sznurki wędliniarskie, które układam na chlebie w taki sposób. Mm, ciach. I tak, dobra. Teraz na tym chlebie układam papier i wszystko zgrabnym ruchem obracam. Ściągam miskę, poprawiam. Tak. I pięknie. I teraz słuchajcie, muszę po prostu powiązać te sznurki nad chlebem. Chleb będzie wyrastał ciągle, a sznurki po prostu będą ograniczały wyrastanie w tym miejscu. Dzięki temu powstanie coś na kształt takiej pękatej dyni. Później te sznurki będzie można bardzo łatwo usunąć. Ważne, żebyście użyli sznurków, które mogą mieć kontakt z żywnością. Ja właśnie dlatego użyłem sznurków wędliniarskich. Ale też, żeby to nie były zbyt e, cienkie sznurki. Odcinam może nadmiar tego, co mi wystaje. Dobrze, i teraz zgrabnym ruchem, trzymając za te wycięte kawałki papieru, przekładam chleb do rozgrzanego gara.
Zamykam i wrzucam do piekarnika. Piekę w ten sposób razem z pokrywką przez piętnaście minut. Następnie otwieram pokrywkę i dopiekam jeszcze około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Cały czas w temperaturze dwustu pięćdziesięciu stopni. Chleb ładnie się zarumienił, wypiekł. Zaraz po upieczeniu wyciągam go z tego gara, żeby nie zaparował. W innym wypadku zrobiłby się po prostu wilgotnym, ponieważ para by tutaj e, wsiąkała w niego. Spójrzcie, te sznurki bardzo ładnie się wcięły w ciasto i nadały chlebowi taki ładny, dyniowy, pękaty kształt. Ale to jeszcze nie koniec, zaraz Wam pokażę taki mały trik, jak sprawić, żeby ten chleb wyglądał naprawdę jak taka piękna, pękata dynia. Po wyciągnięciu sznurków, spójrzcie, chleb ma taki ładny, dyniowy kształt, ale to jeszcze nie koniec. Ja uprawiam też dynię i, i z takiej jednej razem z liśćmi odetnę sobie ogonek. Spójrzcie, w ten sposób. Nożem na środku tutaj zrobię wgłębienie, w które wcisnę ten ogonek, że ten chleb będzie naprawdę wyglądał jak, jak dynia. Proszę Państwa, tadam! Chlebek dynia. Proszę bardzo, jesień w Waszej kuchni prosto z piekarnika. Gdzie jest dynia? Gdzie jest chleb? Czasami po prostu można zrobić coś, co po prostu cieszy też naprawdę oko. Jeżeli podoba Ci się ten przepis, to polajkuj, skomentuj i zasubskrybuj, a będzie takich więcej.